Pan Janusz Cygański ze Stowarzyszenia Muzealników. Bardzo proszę.
Dziś musiałem się zapisać, ponieważ jestem emerytem, a nie dbam, żeby w programie było po prostu napisane emeryt. Więc jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Muzealników, emerytem od niedawna, żeby nie było.
A Janusz Cygański to jest dla mnie wystarczająca marka, nie wiem jak dla Państwa.
Szanowni Państwo, chciałbym dzisiaj podzielić się z Wami kilkoma uwagami, spostrzeżeniami wynikającymi z pracą, którą przez pewien czas wykonywałem na rzecz powstania wystaw w nowo tworzonym Muzeum Nowoczesności w Olsztynie. Nie będę Państwa może oprowadzał po tych wystawach, bo zachęcam do przyjazdu i do rzucenia okiem, ale pokazując pewne elementy tych wystaw, chciałbym zwrócić uwagę na pewne możliwości wykorzystania niektórych elementów na ekspozycji poświęconej dziedzictwu technicznemu. To Muzeum Nowoczesności pod względem takim instytucjonalnym w zasadzie nie istnieje. Nie ma go w wykazach muzeów w Polsce i tak dalej. To muzeum jest częścią większego organizmu, jakim jest Miejski Ośrodek Kultury. On posiada wiele agend, galerii i tak dalej, w tym Muzeum Nowoczesności, które funkcjonuje w tym Domu Kultury Miejskim jako pracownia regionalna. Ale muzeum to wypełnia wszystkie funkcje, jakie klasyczne muzeum powinno wypełniać zgodnie z ustawą o muzeach, czyli gromadzi, opracowuje, wystawia, robi często wystawy zmienne, ma stałe ekspozycje, wydaje, publikuje, ma swój periodyk naukowy, prowadzi bardzo bogatą działalność edukacyjną, upowszechnieniową. Jest żywe w mieście. Ja tą przygodę z Muzeum Nowoczesności rozpocząłem w końcu 2013 roku, a zakończyłem w momencie otwarcia, czyli w 2014 roku w październiku. Siedziba. Muzeum Nowoczesności mieści się w dawnym tartaku, należącym niegdyś do braci Rafaelsonów, którzy mieli kilka inwestycji w mieście. Budynek tartaku, jak Państwo widzą, znajduje się prawie w środku miasta, bo Bo to jest wieża katedry na Starym Mieście, a tu komin tartaku. Więc jest to w bezpośredniej odległości jakieś 400-500 metrów od Stalówki. Więc miejsce, lokalizacja wystawy na muzeum wspaniałe, a z drugiej strony zobaczcie Państwo, jak dziwny, oryginalny obiekt w środku dużego 200-tysięcznego miasta w tej chwili, jak po prostu tartak. Jest on świadectwem czy pozostałością po dzielnicy przemysłowej, która w XIX wieku tutaj została jakby utworzona, niedaleko właśnie Starego Miasta, to właśnie do taka, wzdłuż rzeki Łyny, która tędy płynie, omijając Stare Miasto, płynąc dalej na północ. W tym zakolu Łyny, jak to potem nazwano, powstała dzielnica przemysłowa. Tartak jest jednym z pięciu, które tam funkcjonowały. Tam też były i browary, i odlewnie, no wiele różnych zakładów przemysłowych, nazwijmy to tak, jak na skalę tego niewielkiego wówczas w sumie miasta. Ten tartak znajdował się właśnie tu, tu była gazownia i wiele innych urządzeń. Teren był strasznie pod względem urbanistycznym zaniedbany i rewitalizacja tej całej przestrzeni zaczęła się między innymi od konserwacji, od remontu, nie wiem jakiego tu użyć słowa dobrego zgodnie z doktrynami konserwatorskimi, tartaku. Tak się szczęśliwie też złożyło. O, tu jest, proszę zobaczyć zdjęcie przedstawiające tę dzielnicę przemysłową. Tartak Raffelsonów stoi tu. Trzeba byłoby mieć ogromną fantazję i wyobraźnię, żeby ten tartak uratować. On stał absolutnie zapomniany w zapomnianej dzielnicy miasta, na obrzeżu porośniętym samosiewami i tak dalej. Służył jako tartak tylko do końca, no, do lat międzywojennych, potem został zamieniony w magazyn. No i w takim stanie od 20 lat czekał na jakieś zlitowanie. Dzięki wielkim staraniom społeczników, którzy wcześniej mieli wyobraźnię, choć nie mieli pieniędzy, wielu organizacji udało się ten obiekt po pierwsze wpisać w 2007 roku do rejestru zabytków. Został wpisany w takim stanie, jaki tu Państwo widzą. Jako właśnie relikt, jako jedyny świadek dawnej dzielnicy przemysłowej Olsztyna z myślą, żeby utworzyć w nim muzeum. Jakie muzeum do końca nie wiedziano, nazwano je po prostu Muzeum Nowoczesności, a potem wiedziano, znaczy, że to będzie Muzeum Techniki, ale czym do końca się zajmować, do końca nie było to sprecyzowane. Toczyła się bardzo bogata dyskusja na łamach lokalnych mediów i tak dalej, czym to muzeum w przyszłości może być. To jest efekt po konserwacji. Ja nie chciałem się tutaj może odnosić do elementów właśnie konserwatorskich, co zostało, co wolno, co nie wolno w takim obiekcie zrobić, kiedy się go adaptuje na cele muzealne. No widzieli Państwo, w stanie był fatalnym. Tu jest po konserwacji. Z ważniejszych elementów, które tutaj zostały dopełnione, to komin, którego tu Państwo nie widzą. Komin został translokowany z innego tartaku w okolicach Szczytna i tu ponownie odbudowany. Zmieniona też została tutaj ta część wejściowa, która po prostu pełni w tej chwili funkcję recepcji muzealnej. Wewnątrz wnętrze zostało przystosowane do nowych funkcji muzealnych, ale pewne elementy, szczególnie w posadzkach i tak dalej, gdzie stały traki, gdzie lokomobile i tak dalej, to zostało wszystko zaznaczone, tak żeby było można prowadzić narrację. Jeszcze dodatkowym elementem, bo tu mówiliśmy o tym, czym może być zabytek techniki, jakim motorem dla rewitalizacji pewnej przestrzeni miejskiej. Otóż proszę zwrócić uwagę, to jest to zakole Łyny, to przemysłowa zrujnowana dzielnica, tartak, jego pozostałości i wokół zieleń 13 hektarów. W 2014 roku, tuż przed otwarciem Muzeum Nowoczesności, teren ten został zrewitalizowany, powstał Park Centralny, Olsztyński Park Centralny, którego częścią, jedną z najwspanialszych, okazał się, czego przedtem nie przewidywano, tartak. Tak on wygląda właśnie tutaj w parku. Widzą Państwo, ludzie spacerują i gdzieś nagle wyłania się ta pozostałość dzielnicy przemysłowej. Muzeum to nazywa się Muzeum Nowoczesności, ale też i Centrum Techniki i Rozwoju Regionu. Do końca nie wiedziano, w jaki sposób nazwać tą instytucję czy tą placówkę. Uciekano od pojęcia muzeum, żeby nie było to muzeum, które by było objęte pewnymi rygorami wynikającymi z ustawy o muzeach. Czy to się opłaciło, czy też nie, będę Państwu starał się na ten temat chwilę powiedzieć.
Czym to muzeum ma być? Jak mówię, dyskutowano długo. Dyskutowaliśmy też na forum stowarzyszenia, które zostało zawiązane w 2013 roku, Towarzystwo Przyjaciół Muzeum Nowoczesności w Olsztynie, w skrócie Tartak. To jest jedno ze spotkań, które odbywaliśmy akurat na wieży Ciśnień, gdzie jest obserwatorium astronomiczne w Olsztynie. I to zdjęcie pokazuję specjalnie, ponieważ chciałem pokazać, że to muzeum powstało także dzięki ogromnemu zaangażowaniu społeczników, pasjonatów, którzy gromadzili zabytki techniki, wiedzę o nich i chcieli potem ten swój zapał przekazać dalej. Tutaj największy, mogę powiedzieć, bohater tego przedsięwzięcia, pan Rafał Będkowski, wielki miłośnik historii miasta, zabytków techniki, posiadający ogromną nie tylko wiedzę, ale także własne kolekcje dotyczące Olsztyna. Pani Maja czy Asia Majuk, która jest historykiem sztuki i przewodnikiem PTTK-owskim, też właśnie i edukatorem. To pani wicedyrektor Domu Kultury Miejskiego, która działała na rzecz tej inwestycji, przedsięwzięcia. Ale tu w stowarzyszeniu byliśmy wszyscy partnerami. No ja tutaj jeszcze w towarzystwie bawimy się, rozmawiamy sobie o tym, czym to Muzeum Nowoczesności mogłoby być. To bardzo ważne, tutaj dzisiaj już była o tym mowa, żeby skupiać wokół takich działań jak to osoby, które są przyjazne takim przedsięwzięciom. Summa summarum, chciałem Państwu przeczytać tylko misję, która została wypracowana dla tego muzeum, bo wychodząc z misji mogliśmy dalej pracować nad wystawami. Więc misja ta została określona w sposób następujący. Muzeum Nowoczesności zajmuje się problematyką związaną z rozwojem cywilizacji jako efektu rewolucji przemysłowej, która narodziła się w końcu XVIII wieku, rozwinęła w wieku XIX. Dynamiczny rozwój nauki i kultury w tym okresie, a także odkrycia i wynalazki techniczne miały ogromny wpływ na powstanie nowoczesnego społeczeństwa. Wystawy w Muzeum Nowoczesności ukazują przemiany, jakie w wyniku postępu technicznego zaszły w XIX i XX wieku na Warmii i Mazurach, szczególnie w miastach, a przede wszystkim Olsztynie, dzisiejszej stolicy regionu.
Olsztynie. To jest bardzo ważne, ponieważ inwestorem i organizatorem przedsięwzięcia było miasto. Radni chcieli finansować pewne przedsięwzięcia, które będą im przynosić także satysfakcję. Oto wnętrza, którymi dysponowaliśmy, przygotowując wystawę. Parter to była część, gdzie stały traki, bo to były traki piętrowe. Samo tarcie odbywało się na piętrze. Tu była też maszynownia i tak dalej. Widzą Państwo, są tu pewne urządzenia, które zostały wprowadzone, wentylatory i tak dalej. One utrudniały nam potem przygotowanie ekspozycji. No i tam sam piękny las słupów, mieczy, tak piękny, że aż szkoda zniszczyć. I my, pracując nad wystawami w tym muzeum, mieliśmy problem, co zrobić, żeby w zasadzie nie zniszczyć tych ładnych wnętrz. A to dawna maszynownia, która przeznaczona została na salę wystaw zmiennych i na górze, na piętrze, gdzie odbywało się tarcie drewna, duża sala na wystawy stałe, gdzie zniesiono, znaczy odkryto więźbę dachową, no ale też i dużo okien, kaloryfery, drzwi. Do przygotowania wystawa sala trudna, tym bardziej, że organizator zapragnął, aby środek był pusty na organizowanie różnego rodzaju przedsięwzięć, spotkań, koncertów i tak dalej. Takie były uwarunkowania. Tak wygląda to ten budynek, jeszcze raz, żeby wrócić na moment. I teraz kilka słów o wystawach. Kiedy wchodzi się do tego Muzeum Nowoczesności, wchodzący otrzymuje w pigułce w trzech zdaniach informację o tym, co go w tym muzeum czeka. Maraton wystawy w Centrum Techniki Nowoczesności ukazują przemiany, jakie dzięki rozwojowi. No to to, o czym Państwu mówiłem, co wynika z misji, ale to jest ważne, żeby na samym początku dać informację, co nas czeka. Ogólnie podział jest taki, po wejściu jest informacja, że lokomobile na wejściu, taki znak czasów wieku pary i elektryczności. Potem jest o tartaku Rafalsonów, Zakolełyny, czym ono było, o browarach, o Elblągu przemysłowym. Takie całostki po prostu są tutaj tematyczne przygotowane, nowe materiały budowlane, jaki wpływ na rozwój budownictwa, budownictwo komunalne, budownictwo obiektów użyteczności publicznej, kanalizację, nowy ratusz miejski w Olsztynie, wodociągi w miastach, gazownie i oświetlenie gazowe, elektryczność i oświetlenie miast, komunikacja miejska. A na piętrze Gdzie teraz jest windą lub można bokiem wejść, jest mowa o takich elementach jak rozwój Olsztyna, drogi, budowa dróg, budowa kolei, drogi wodne, jak to wszystko wpływało na zmianę życia na Warmii i Mazurach. Początki lotnictwa, mało może wiemy o tym, że na Warmii i Mazurach też mieliśmy tutaj do czynienia z początkami tworzącego się lotnictwa. Wystawa przemysłowa dla Prus Zachodnich i Wschodnich w Olsztynie 1910 rok, bardzo ważne wydarzenie. Fotografia, zapisywanie dźwięku, kino, telegraf, telefon, poczta, zapisywanie tekstu, radio. Jak widzą Państwo, wiele, wiele różnych całostek, które obrazują przemiany, jakie następowały w XIX-XX wieku. Otwiera wystawę ruchoma lokomobila, która daje duży, że powiem, głos, dźwięki i tak dalej i wprowadza w nastrój. Staraliśmy się na tej wystawie, dźwięk tej lokomobili w zasadzie przemieszcza się po całym dolnej kondygnacji i stwarza taki ciekawy nastrój. Środkiem jest taka jakby promenada, w której zajście jest do poszczególnych całostek. Tak jak mówiłem, początek o zakolu Łyny, potem o tartakach. Co ciekawe, proszę zobaczyć, że my jako eksponaty traktowaliśmy także zwykłe, najprostsze rzeczy. I to są wszystko oryginały, bo to są przetarte w tartaku deski, baliki i tak dalej. Czasami nie wiemy, jak to wygląda. Trociny, które są tutaj wyłożone, można dotykać, brać do ręki, powąchać. One są, kiedy są mokre, ładnie pachną i dają poczucie, że się jest w fajnym miejscu w tartaku. Tam nawet dyskretnie z tyłu puszczaliśmy, że tak powiem, pewne zapachy, żeby było czuć, że się jest w tartaku. To troszkę może taki <clears throat> chwyt mało, że tak powiem, no kiczowaty, można powiedzieć, ale naprawdę dający wpływ, ludzie po to podkreślali, że oho, poczuliśmy zapach ściętego drewna. Makiety, chociaż pierwszy tramwaj olsztyński, takie to było tworzywa. Nie baliśmy się także, oczywiście zdjęcia, na przykład o materiałach budowlanych, to mowa o żelbecie, to pokazujemy jeden z najstarszych mostów żelbetowych w Polsce nad kanałem Elbląskim. Kiedy o materiałach budowlanych pokazujemy także zwykłą tapę, to też jest eksponat, można go dotykać, odkleić, zobaczyć jaki ciężki i tak dalej. Pokazujemy także, może to wydać się dziwne, ale węgiel i koks. Można podejść, wziąć do ręki, powąchać, zobaczyć jaką ma strukturę i tak dalej. Natomiast na górze jest wystawa tak pomyślana, że kiedy się wchodzi, to środek jest, no niestety pusty, bo tam musiało być. Na końcu, gdzie jest dział fotografii, są wyświetlane Są wyświetlane fotografie mieszkańców Olsztyna cyklicznie, one spoglądają na wchodzącego i na środku nobliści związani z Warmią i Mazurami, którzy jakby spoglądają na wchodzących i mówią, że to wszystko, co tutaj wkoło, dzieje się dzięki rozwojowi nauki, techniki, dzięki wynalazkom. Chcę jeszcze pokazać Państwu, tak jak budowaliśmy ekspozycję. One się składały z takich całostek, która wyglądała na przykład tutaj, kiedy jest mowa o radio, to jest informacja radio, ale są oczywiście ikonograficzne jakieś przedstawienia i jeden zabytek, chociaż musi być w każdym dziale, który mówi, jakby daje takie namacalne świadectwo przeszłości. To jest radioodbiornik Philipsa z produkcji warszawskiej, ale co ciekawe, tu jest skala, na której jest odniesienie do naszego regionu. Jest radiostacja Heilsberg, Lidzbark Warmiński. Mało osób wie, że w Lidzbarku Warmińskim znajdowała się wielka radiostacja, największa, druga pod względem wielkości w Niemczech, która nadawała program i szukało się po prostu Lidzbarka Warmińskiego. A odniesienie do współczesności jest takie, że jest informacja w takim, nazwijmy to, ciekawostniku, że w Olsztynie znajduje się najwyższy maszt, najwyższa budowla w Polsce, mająca 358 metrów. I tak dalej, i tak dalej. Czy na przykład, kiedy mowa jest o Elblągu przemysłowym, o tym, że w Elblągu wytwarzało się kiedyś samochody, o czym mało się w tej chwili wie, ale brano także udział w rajdach. Inne elementy tworzywa to multimedialne kioski, gdzie można było pogłębiać swoje informacje. Ale też chcę powiedzieć, że na tej wystawie jest dużo elementów, których można się bawić. Na przykład ten gramofon działa, kiedy przewodnik oprowadza, kładzie płytę, puszcza muzykę i słychać, widać, że to funkcjonuje. Podobnie ta kolejka też działa i można z dzieckiem przyjść, podziwiać te elementy. Mam też atelier, w którym można przyjść, zrobić sobie zdjęcie, tak jak to uczyniłem ja, są akcesoria, które można sobie włożyć na głowę i tak dalej. I efekt, któryśmy chcieli osiągnąć, to jest to, żeby to muzeum było dla wszystkich, dla całych rodzin. Ten wpis, który tu Państwu pokazuję, on jakby potwierdza to, że nasz wysiłek był skuteczny. Bardzo ciekawe miejsce dla całej rodziny. Pozdrawiamy, do zobaczenia. Czyli chcę wrócić tu jeszcze raz. Ostatnie dwa slajdy. To jest, proszę Państwa, dzisiaj. Muzeum Nowoczesności wzbogaciło się o nowy obiekt oddany do użytku kilka tygodni temu. To jest zajezdnia trolejbusowa, a w niej nowe wystawy. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję.